Kamila Stocha do złotego medalu. On te...
No i te drugie skoki miewa bardzo dobre.
I to jest świetny skok. To jest świetny, to jest skok po prowadzenie w konkursie Wellingera. Na końcu Kamil Stoch, Wellinger.
Wellinger, mistrz olimpijski, ogromny potencjał i ogromna mobilizacja.
Wysoko leci.
Potrafi walczyć daleko i obejmuje prowadzenie.
Tak.
Pokonał Norwegów. Pokonał Norwegów.
Już troszkę zmieniło. Teraz trudne warunki, bo wystarczy sto dwadzieścia pięć i pół metra, żeby objąć prowadzenie. Wellinger, czy osiągnął tę odległość? No tak na granicy to było. sto siedemdziesiąt osiem i pół, sto siedemdziesiąt dwa metry. Mistrz olimpijski na normalnej skoczni wczoraj wyraźnie tutaj sobie nie radził.
Tutaj też będzie podobnie, albo jeszcze bliżej. Zaskakujące jest to, no ale te doniesienia, że już w tej chwili właściwie zrezygnował z końcówki sezonu.
Now, Andy Wellinger, who all the way through Raw Air was really looking a tired young man. And I think that is the issue for Andy.
Się poprawi dzisiaj podczas konkursu indywidualnego?
No niedużo, prawie nic.
No. Nie wiem, nie wiem.
To nie są skoki, do jakich przyzwyczaił ten zawodnik.
Tak, też wiatr miał.
On być może jest myślami już w Ameryce na tym obozie.
You might have noticed that no more the Milka purple helmet. Now it's a Red Bull helmet. Wellinger.
Było to w sezonie dwa tysiące trzynaście czternaście. Wtedy Kamil Stoch był na drugim miejscu. Andreas Wellinger w powietrzu. sto trzydziestometrowa odległość wymagana, by walczyć z Piotrkiem Żyłą i kapitalny, daleki skok, ale fatalne lądowanie.
Zobaczymy, jak sobie mistrz olimpijski na normalnej poradzi. Mistrz olimpijski na normalnej kontra mistrz olimpijski na dużej Kamil Stoch. Szybuje, szybuje, dalekie to było. To było dalekie, tam sto czterdzieści siedem metrów ostatecznie zielona linia oznaczała, ile to ostatecznie było.
Second place finish last Sunday behind uh, Ryoyu Kobayashi.
In diesem Fall gab es diese K O-Duelle ja nicht. Er hat sich einigermaßen gefestigt gezeigt und auch dieser Sprung hat das im Ansatz.
twenty-three-year-old from Ruhpolding has performed brilliantly in Oberstdorf in the past. Two podiums in twenty seventeen at the Ski Flying World Cup. Better, but not good enough.
Compensation in favour of the athlete to set against the deduction from the front wind. That should cancel this out for Wellinger. Wellinger over a hundred and thirty meters again.
Egész szezonnak vége. Szélen a második Andreas Wellinger, kis meglepetése itt egyébként. Viszont szép magasan van Wellinger. A végén ott egy kicsit elfogyott.
Ott is ő is egy zuhant egy kicsit, hogyha nézzük a, a, a végén, a lassításból, hogy ő is a végén megzuhant, és ezt nem fogjuk látni Kobayashinál.
Andreas Wellinger, mistrz olimpijski, dziesiąty, w pierwszej kolejce dwieście szesnaście i pół metra. Jakie teraz warunki? Będzie miał sporo dodanych, bo zaczęło wiać z tyłu, wylądował przed zieloną linią.
Była jego pierwsza w karierze wygrana w zawodach tej rangi. Popatrzmy na skok Andreasa Wellingera. No, niezły technicznie skok Niemca, aczkolwiek odległościowo trochę tutaj zabrakło, aby objąć prowadzenie.
Od Stefana Horngachera. Patrzy na warunki wietrzne, półtora metra na sekundę pod narty. Andrzej Wellinger, trzydzieste ósme miejsce podczas piątkowych kwalifikacji, ale teraz nie najlepszy skok.
Powrócił na razie dość spokojnie w Wiśle trzydziesty dziewiąty, jeszcze bez punktów w tym sezonie.
No teraz poprawny, można powiedzieć, skok, wylądowany w okolicach punktu K, w okolicach sto dwudziestego metra.
Andi Wellinger, reprezentant Niemiec. Andreas Wellinger, któremu no on wraca po kontuzjach, nie skacze jeszcze pewnie, nie skacze stabilnie. Był tutaj na podium w dwa tysiące trzynastym roku.
Gacher za bardzo chce. On potrzebuje dłuższej drogi, by wrócić po kontuzjach, jakie go trafiły, do dobrego skakania. Tymczasem on mierzy strasznie wysoko. Jego ambicja sportowa troszeczkę go przerasta i stąd też blokuje sobie możliwość robienia stopniowych postępów. Skoczni dużej, do tego jeszcze wicemistrzostwa w konkursie drużynowym. Tych sukcesów Andi Wellinger ma naprawdę bardzo dużo, ale jeżeli teraz porównamy jego skok ze skokiem Richarda Freitaga, no to mamy diametralną różnicę.
W drugiej próbie. Ta droga z Pjongczangu z normalnej skoczni na normalną skocznię w Szczyrku, wyboista, długa, z kontuzjami. Technicznie skok, czy stylowo bardziej, bardzo ładny.
I jeszcze nie jest w formie. Wczoraj był dopiero dwudziesty ósmy. Zobaczmy, jak poradzi sobie dzisiaj w tych trudnych warunkach. Dobra prędkość na progu, ale krótki skok, pasywny w locie. Andreas Wellinger, no jeszcze sporo czasu musi upłynąć, zanim wróci do swojej olimpijskiej formy.
Że już dawno nie wygrał w zawodach z Karlem Geigerem. No wraca, wraca, czy wraca do dobrej dyspozycji Wellinger? Leci wysoko, ale zabrakło jakby noszenia w dolnej fazie zeskoku. Ponad sto dwadzieścia metrów, ale liczył na pewno na więcej mistrz olimpijski z Pjongczangu.
Który próbuje powrócić do swojej olimpijskiej formy, a przecież niedługo sezon olimpijski. Na razie w Wiśle był dwudziesty pierwszy i dwudziesty trzeci. Jak będzie tutaj? Już tutaj przebił się przez tą mgłę. Dobry skok Andreasa i sam też jest zadowolony. Pucharu kontynentalnego.
A w Hinzenbach ruszył już Andreas Wellinger, a zatem mistrz olimpijski ze skoczni normalnej. I proszę, dobry skok.
Czwarty w zawodach letniego Grand Prix w dwa tysiące piętnastym, szesnastym i siedemnastym roku. Życzę mu zatem, aby dzisiaj znalazł się na podium. Czy uda mu się ta sztuka? A, chyba nie, chyba zabraknie odległości. Jakiś pasywny był lot w tym przypadku, w tym skoku Wellingera.
Miał odjęte sześć dziesiątych punktu za wiatr Andy Wellinger. Ostatni zwycięzca, jeżeli mówimy o Niemcach letniego cyklu, okolice sto trzydziestego metra. Tam wylądował Andreas Wellinger w dwa tysiące trzynastym roku. Wygrał letni cykl, wtedy na drugim stopniu podium stanął Jernej Damian, Anders Bordal był na miejscu trzecim.
Nervoza.
Andreas Wellinger, prve točke v sezoni so zagotovljene, včeraj je za tri desetinke ostal brez finalne serije. V tej skakalnici je dosegel zadnjo zmago, danes bo zadovoljen, čeprav v tem trenutku, kot kaže, ne bo prevzel vodstva.
Andreas Wellinger. Njegova, njegova prednost je bila deset točk in štiri desetinke pred Kraftom.
Ja, to je pa že bolje.
A, to je bolje, morda tam na Drugo, tretje mesto.
A, tudi razmere boljše.
Videli bomo Andreas Wellinger, sto osemintrideset metrov in pol.
Finalnim nastopom morda pride celo drugič v tej sezoni med deseterico. Hud boj bo za olimpijsko reprezentanco med Nemci. Dobro, mislim, da z mize in daleč. Ja, jawohl, je dejal tudi uradni napovedovalec.
Aber Andreas Wellinger. Der zweite Sprung, der hat mal die Chance hier, sich nochmal zu bewähren. Der kommt auch ganz gut raus, ist ruhig in der Luft. Bester ja. Sprung hier. Sehr gut. Severin Freund übrigens wird die Mannschaft verstärken, hat den siebten Startplatz geholt.
Andreas Wellinger z biatlonskega Ruhpoldinga prihaja ta olimpijski prvak. Uh, težave zanj, morda se bo vendarle izšlo, toda forma ne obeta vrhunskih dosežkov na
Sehr, sehr beachtlichen Weg wendet.
Gucken wir mal gut durch.
Wieder gerade weggesprungen.
Höhe ist da, ja. Aber unten fällt der, der Ski ein bisschen weg. Weiß ich jetzt nicht. Also Bedingungen gingen eigentlich.
Športnika. Tu je zmagal pred petimi leti. Pred Kraftom in Fettnerjem. Ja. Krajši od Jelarja, sto devetindvajset metrov.
Zmagati še štiridesetič. Stoch pa ima to možnost prav danes in tudi v tej statistični rubriki prehiteti Adama Mališa, ki pa ga imajo mnogi še vedno za najboljšega poljskega skakalca v zgodovini. Kljub
osiemnastym. Rozpoczynał ten dzień z szesnastej pozycji, ale spadł nieco w klasyfikacji. Ale teraz ładny skok Andiego. Około dwustodwudziestometrowa odległość pozwoli mu objąć prowadzenie.
Wzmaga się wiatr z tyłu skoczni. Jak sobie w tym wszystkim poradzi Wellinger? No poradził sobie jako tako. Skok powyżej punktu konstrukcyjnego.
På rad han på Vikersund satte åtte hundre etter at han hadde hoppa. Det er verre. Det er verre. Her er det trykk på kulen. Se høyden på Wellinger. Oppover, langt opp på Wellinger. Ja, det er et strålende nedslag opp på Wellinger. Og så fornøyd han er. Er det to hundre og førti meter?
Będzie chciał odlecieć tutaj jak najdalej.
No, aby objąć prowadzenie sto dwadzieścia jeden metrów i bardzo jestem ciekaw tej próby.
Dynamiczne tutaj wyjście z progu, jest wysokość, ale spadł. Wydaje mi się, że, że były tutaj błędy na progu. Z tego co widziałem, no nie, nie były te biodra tak wysoko uniesione za progiem. Teraz również wydaje się, że podmuch przyszedł. Mocny wiatr pod narty Wellingera.
I zobaczmy, dobry zawodnik, dobre warunki, jest wysoko, jest daleko. Daleko, około stu trzydziestu metrów skoczył Andreas Wellinger.
Powyżej chyba tej bariery stu trzydziestu metrów.
Więc na ostatnie miejsce w tej grupie. Będzie dwudziesty dziewiąty, bo już jedną dyskwalifikację mieliśmy, a już Andreas Wellinger odbija się z progu. Oj, piękny skok Wellingera, ponad dziewięćdziesięciometrowy. Potwierdza znakomitą formę. Na w Klingenthal, bo na rozbiegu kolejny z Niemców, Andreas Wellinger. No i to charakterystyczne cich, pociągnęło go aż poza sto trzydzieści metr. I piękny skok Andiego, brawo. Będzie zapewne nowym liderem.
hundertzehn Komma fünf Meter. Und wieder ein guter Sprung, Andreas Wellinger, der vierfache Weltmeister im Team.
W swojej karierze dwukrotnie bywał wysoko, chociaż nie na podium końcowym klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Teraz ląduje w punkcie K, może pół metra bliżej, może pół metra dalej na zielonym tle, nieco trudniej odległość przewidzieć.
Den Weg. Die ganz großen Sprünge nach vorne wollen sich noch nicht einstellen. Hat ja nach einer Meniskusoperation auch im Frühjahr noch ein paar Pausen einlegen müssen, aber das ist klasse. Das Knie ist kaputt, sagt er, das habe ich akzeptiert. Aber weit springen geht damit trotzdem noch hundertdreiundvierzig Meter.
Zeigt derzeit nach oben für ihn.
Ja, sah auch schön flüssig aus. Komm, jawohl, guck dir das an. Sensationell.
Ja, Andi Wellinger! Das ist in der Tat genau das, was wir mal gebraucht haben beim deutschen Skispringen.
Jawohl.
Das ist mal einer, den er erwischt hat. hundertneununddreißig Meter.
Schon mal zum Auftakt. Jetzt kommt er, Andreas Wellinger. Nicht so dran wie vorhin. Schade, da hat er ein paar Meter liegen lassen. Karl Geiger wird vorne bleiben. Vermutlich auch vor Stefan Kraft. Hatte auch hier schon ein Podesterlebnis vor vielen Jahren. zweitausendachtzehn war das als Dritter. Also die Schanze, die liegt den D S V-Springern im Prinzip. Auch wenn sich das hier heute noch nicht so wirklich. Der Lichtblick in dieser deutschen Mannschaft. Als Achter da immerhin platziert, den Aufwind zuletzt. Den hat er aber jetzt hier auch nicht in dem Maße. Aber er springt ganz ordentlich, saubere Sprünge, technisch laufen die ganz gut ab. Und dann sind äh, halbwegs günstige gestern schon in der Lage, um einen Podestplatz mitzuspringen. Da ist aber einiges in die Quere gekommen. Die Kontroverse um die Anlauflänge hat auch ihm mitgespielt. Jetzt ist er gut dabei, beim Tempo sowieso. Die Lage in der Luft stimmt. Er ist jetzt vorne und das ist ein super Flug gewesen. Vielleicht geht da sogar noch ein bisschen mehr, wenn die anderen jetzt ein bisschen zappeln in der Luft. Seitz und Kraft und Granerud. Andreas Wellinger erledigt seine Aufgabe mit am Start, aber immerhin, er hat es in der Qualifikation bestätigt, dass es geht, dass er vor allen anderen erstmal jetzt runterkommen kann.
Oh, jetzt war der Schief ein bisschen. Ah, schade.
Hat er eben auch schon gemacht, diesen Fehler. Hat er eben auch schon gemacht, diesen Fehler. Und dann trotzdem noch ausgeglichen und relativ weit runtergesprungen. Im Einzel auf der Normalschanze hat hier durchaus noch eine Chance, jetzt was rauszuholen. Wenn er so springt wie in der Quali, ohne technischen Fehler da, das sieht besser aus.
Ja, ist besser.
Super hoch auch noch, das ist stark.
Super. Bravo.
Und dann ist er vorne und das ist jetzt endlich mal eine Weite, mit der man noch was rausholen kann hier. Angreifen, auf jeden Fall mit der Weite von hundertdreißig, eineinhalb Metern jetzt. Wird nicht einfach.
Ja, ganz unten wäre es gut, wenn er da hinkommt. Ja, genau.
Ja, das schafft er tatsächlich wieder. Und dann gibt's hier einen Deutschen wieder auf dem Siegerpodest.
Super.
Entweder Karl Geiger oder Andreas Wellinger.
Światło jest sygnał od Fortgachera. Andreas Wellinger odbija się z progu. Dobra prędkość. Ładny skok Wellingera, jak zawsze nienaganny technicznie, pięknie stylowo skacze Niemiec, choć chyba przed zieloną linią wylądował. W tej serii cztery i sześć dziesiątych przewagi nad Jelarem, dwa i sześć dziesiątych straty do prowadzącego Eisenbichlera. Dobra prędkość Niemca na progu. O, ładny skok, ładny skok. Chyba za zieloną linią. Ale musimy jeszcze poczekać na zsumowanie tych wszystkich parametrów.
Und so viel Anlauf ist ja nicht, dass man sich da richtig aufstellen kann. Noch vor dem Absprung. vierundachtzig Komma neun ist gut. Ja, ist auch dran. Er ist auch dran. Vorne dabei. <laughs> Geiger und Schmid sind vorne und wahrscheinlich gesellt sich jetzt der Andreas Wellinger dazu. Um sich zur Medaille hier zu springen. Das geht jetzt. Das geht mit hundertdrei Metern. Ja, das schafft er! Das schafft er! Andreas Wellinger ist auf dem Podest.
Er ist dabei.
Kommt der an Piotr Żyła noch vorbei?
Du bist mutig, du bist mutig, aber es
Kommt der vorbei am Żyła? Jetzt auch bei Anders, Andreas Wellinger vielleicht. Was muss er leisten? dreiundneunzig Meter. Das ist doch ein Kinderspiel für ihn in der aktuellen Form.
muss gegen den Wind anspringen.
Ja, das ist es!
Jo!
Und das ist die Goldmedaille hier! Für die vier. Das gibt's ja nicht, dass das wieder klappt zum, was, was, fünften Mal nacheinander.
Neuer Weg für Andi Wellinger, aber es gibt den Weg zur Medaille fast nicht mehr.
Ja.
Geht jetzt vor allem darum, dass er sich steigert zum ersten Durchgang.
Ah.
Tot, hat Sven Hannawald eben gesagt. Hängen die Ski so ein bisschen am Körper.
Zufriedenstellend durchgekommen. Die Verhältnisse sind jetzt gut für ihn. Also jetzt kann er aus dieser Ausgangsposition nach dem ersten Sprung richtig was machen. Sehr gut, stabil bleiben da oben. Ja, er ist ran an Karl Geiger gesprungen, aber ich denke mal, der Oberstdorfer wird weiter vorn bleiben.
Augen zu da unten, der kontrolliert jetzt keinen mehr und wird keinen mehr rausziehen, aber weiter geht's schon mit dem letzten Deutschen, Andreas Wellinger.
Weiter gute Bedingungen. Hoffe ich nochmal, dass auch Andreas, ja, kommt, das sieht gut aus. Schön. zweihundertvierziger nochmal, toll. Ja.
Super Flüge. Der erste, der Granerud verdrängen konnte, das war